Dzień dobry. Mamy już prawdziwą jesień. Teraz, kiedy mamy długie, szare wieczory, można poświęcić ten czas na robienie różnych ciekawych i kreatywnych rzeczy w domu. Chcę Wam dzisiaj pokazać, jak zrobić prosty yy, lampion ze słoika razem z dzieciakami, który można postawić na tarasie, w domu, na balkonie, gdzie będziecie chcieli. Zapraszam Was do obejrzenia. Zaprosiłam do pomocy dwie przemiłe asystentki, Marysię i Marysię. Mam nadzieję, że mi trochę pomogą. I zaczniemy od słoika numer jeden. Ten słoik wykonałam prostą metodą. Przykleiłam najpierw wzory liści. Mogą to być oczywiście liście prawdziwe, ale też jakieś wycięte z papieru. I dookoła przestrzeń między tymi liśćmi wypełniłam farbą. Można użyć farby akrylowej, można użyć farby plakatowej, takiej jakiej najczęściej używacie w szkole, ale oczywiście akrylowa jest trwalsza i będzie się mocniej trzymała. Przestrzeń niepomalowana, ta między farbą, daje takie prześwity i dzięki temu światło będzie ciekawiej się przemieszczać. Tu będzie po prostu takie niezasłonięte, a tu będzie takie troszeczkę zam-, zamglone. Nasypałam do środka takiego specjalnego piasku, żeby tea light, czyli ta świeczuszka mała, którą włożę do środka, nie przesuwał się tak po prostu po śliskim dnie tego słoika, ale oczywiście można tam nasypać oprócz takiego specjalnego piasku do dekoracji też zwykły piasek, który macie może gdzieś w piaskownicy. I ten piasek można kupić w takich miejscach jak jakieś sklepy ogrodnicze albo takie działy, gdzie są rzeczy do dekoracji. Wsypałam na dno. Chciałabym od razu zapalić tą świeczuszkę. Ojej, żeby zoba-, żeby można było zobaczyć efekt, jak to wygląda, kiedy się, kiedy się włoży.
Nie poparzy się?
Mam nadzieję, że nie. Jak się poparzę, to będę krzyczeć.
Ładnie.
No zobaczcie, jak to wygląda. Nie wiem, czy widać ten efekt. Pewnie jakbyśmy zgasiły światło, to wtedy byłoby to jeszcze wyraźniejsze. Marysia, zgasisz światło i zobaczymy, jak to wygląda.
Nie mogę.
Można sobie teraz wyobrazić, że kilka takich słoików wieczorem zastąpi nam, no Marysia, zgaś wszystkie, zastąpi nam naturalne światło i da taki zjawiskowy, przyjemny efekt, prawda? Prawda, że ciekawie to wygląda? No my to robimy w ciągu dnia, więc musiałyśmy tutaj zasłaniać okna i robić tak, taki specjalny klimat. Dobrze, czy mogę drugą Marysię prosić o zapalenie światła? Dobrze, przecho-, przechodzimy do drugiego słoika. Drugi słoik wykonujemy trochę inną techniką i zastosujemy tu więcej naturalnych materiałów. Tutaj bliżej, wszystkie te, dobrze.
I jeszcze ten, ten lampion poprosimy nad nami. O, dziękuję. I teraz zobaczcie, żeby była praca wykonana szybciej, zastosowałam taką taśmę dwustronną. Może macie gdzieś w domu taką taśmę do, do przyklejania, którą się przykleja z dwóch stron. I kiedy zdejmiemy jedną warstwę, to możemy na tą białą klejącą część przyklejać liście. Dziewczyny, pomożecie mi przyklejać te liście? Najlepiej to robić jeden przy drugim i można używać liści w różnych odcieniach, prawda? Zobaczcie, jeden przy drugim. Proszę, trzymajcie, trzymajcie słoiczek. Dziewczyny będą przyklejać liście, a ja w tym czasie powiem, co wymyśliłam, jeśli chodzi o ten słoik trzeci. To jest dla mnie najlepsze rozwiązanie, bo wydaje mi się, że to się robi najprościej. Słoik najprostszy, jaki mam, przewiązałam mm, zwykłym sznurkiem. Może być to oczywiście taki sznurek naturalny, ale ja akurat wzięłam taki sznurek papierowy, bo też takie są produkowane. Do tego sznureczka można przymocować coś, a światło nam się zmienia, bo świeczuszka tak migocze. Odstawię tutaj. Dobrze, zaraz zobaczymy Wasz słoik, poczekajcie chwileczkę. I wrzuciłam na dno warstwę takich suszków. Można też kupić w takich sklepach z jakimiś takimi dekoracyjnymi rzeczami, albo sami możecie sobie ususzyć, jeśli macie w ogrodzie takie rzeczy. Tutaj do tego sznureczka przymocowałam jesienne kwiaty. To jest taki piękny, duży kwiat, nazywa się grubosz olbrzymi. Może macie w ogródku gdzieś u siebie albo u babci. To zobaczycie, on jesienią daje takie piękne różowe kwiatki, które wabią owady i bardzo lubią go pszczoły. I bardzo długo jeszcze w ogródku po zaschnięciu stoi i ozdabia, więc tutaj jak mi zaschnie, też będzie ładnie wyglądał. I na koniec jeszcze ozdobiłam taką wiewióreczką na spinaczu. Wy też możecie przypiąć co chcecie. I po prostu na koniec wkładam tea lighta. No, nie zapalę go od razu, bo boję się, żeby się nie poparzyć, więc włożę go do środka i zapalę w ten sposób.
Teraz to już będzie widać.
Aha, może będzie widać właśnie. Widzicie światełko. No właśnie, tutaj ścianki nie są niczym osłonięte, zupełnie tak naturalnie, ale według mnie daje to świetny efekt. A jeżeli jeszcze wykorzystacie do tego jakieś inne naturalne elementy, na przykład taką podstawkę, to naprawdę będzie to robiło wrażenie. No i chcę zobaczyć ten słoik, który okleiłyście. Zobaczcie, jak to wygląda. Prosta metoda, liście są dookoła. Tutaj też możecie wykorzystać u góry i zamocować jakiś sznureczek, ale oczywiście nie jest to konieczne. Żeby było bardziej naturalne, to możemy nasypać do środka jakichś takich naturalnych elementów, jak żołędzie, czy jakieś na przykład czapeczki od żołędzi. Poproszę Cię, Marysiu, powrzucajcie tutaj dziewczyny troszeczkę tych czapeczek. Będzie tak właśnie ekologicznie, naturalnie.
No, mamy jeszcze trochę. Ok, no dobrze, wystarczy tak trochę na dno, żeby było ciekawie. Widać tutaj przez szkło, że tam już coś jest. Dobrze, wystarczy. I teraz dziewczyny włożymy do środka tea light na te czapeczki. Staramy się to w miarę równomiernie ułożyć, żeby się to nie przewracało. No i też za chwileczkę to zapalimy, tak? Czekajcie, bo to czasami się ten, ten knot się czasami tak powygina lub się położy i będzie trudno wtedy to zapalić. Ja używam do tego takiej zapalarki wyciąganej. No i jak będziecie to robić, to raczej o zapalanie tego ognia, tych lampeczek poproście kogoś dorosłego, żebyście się nie poparzyli. A tak wyglądają już nasze lampiony słoikowe po wykonaniu. Teraz możecie zobaczyć, jak wieczorem wyglądają te migoczące lampeczki w naszych lampionach. I życzę Wam miłej pracy przy wykonywaniu swoich lampionów. No i do zobaczenia w następnym filmiku.